Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z projektem albumowym. Jest to album, który ma być pamiątką z okazji Chrztu Świętego dla małej dziewczynki. Do albumu również jest dołączona kartka. Tutaj jest rameczka, w środku jest zdjęcie dziewczynki, kwiatek z foamiranu, który sama robiłam. I tutaj takie kuleczki i listeczki z wykrojnika. Karteczka i album powstały z kolekcji Lemoncraft Elegance. Jest to bardzo ładna kolekcja, bardzo delikatna. Bardzo mi się podoba. Jak już wcześniej może widzieliście, a jeśli nie, to zapraszam do mnie na kanał. Tam pokazywałam album ślubny, który zrobiłam z tej kolekcji. A tym razem albumik z okazji Chrztu Świętego. W środku jest miejsce na życzenia. No i z tyłu no tak prezentuje się karteczka. Bardzo prosta. I tutaj mamy albumik. Jak widzicie, kompozycja bogata dość na okładce. Kwiaty z foamiranu wszystkie robiłam sama. Tekturka wyembosowana przeźroczystym pudrem do embossingu i wycięty napis Annabelle. I, i, i co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że album jest wymiarów osiem i pół na sześć i pół i grzbiet na dwa i pół. Cały jest obity w płótno introligatorskie. Nie wiem, czy widać, ono się tak delikatnie mieni, białe, przepiękne, takie e, lekko prokacone. Mm. Jest tutaj zapięcie zrobione z takiego serduszka, z takiego magnesiku. Ja sobie go przerobiłam i, i zrobiłam zapięcie tylko tak delikatne, żeby było, żeby coś przytrzymywało tutaj. I co? I album jest bardzo prosty w swojej budowie. Zawiera dwanaście kart. W każdej karcie jest w środku mata.
na dodatkowe zdjęcia. Ale jak sami zobaczycie, jest bardzo prosty. Tutaj jest magnesik. I otwieramy. E, mamy dwie kieszonki. Jedna jest na jednej okładce, e, druga jest na drugiej. I w tej pierwszej mamy taką e, metryczkę chrztu, powiedzmy sobie, aby e, rodzice mogli sobie uzupełnić. No i jak już mówiłam, album jest bardzo prosty w swojej budowie. Zawiera dwa, sześć kart i dwanaście głównych zdjęć. To znaczy na każdej karcie jest ramka na zdjęcie dziesięć na piętnaście. Rameczki są białe, ale dodatkowo podbite srebrną rameczką. I każda ta rameczka przyozdobiona jest delikatną, niewielką kompozycją. Są to listeczki wycięte z kolekcji, tu jeszcze z wykrojnika i takie srebrne kuleczki. Tutaj na tej stronie jest szatka. To jest tekturka, nie pamiętam już z czego, wyembosowana białym pudrem. I w zasadzie wszystkie strony wyglądają podobnie, zmienia się tylko ta dekoracja. I kolejna, nie wiem czy widać, ale wszystkie te kwiatuszki, one są pociągnięte Wink of Stella, czyli tak się delikatnie e, e, mienią. No i jak widzicie, na każdej stronie jest ramka, do każdej ramki wchodzi zdjęcie dziesięć na piętnaście. Albumik jest na dwanaście takich głównych e, zdjęć z uroczystości. No i dekoracje delikatne. Wszystkie elementy wycięte są z kolekcji i z tego bloczka z dodatków do kolekcji. Także tak się prezentuje albumik. Bardzo prosty, nie ma żadnych klapek, żadnych e, dodatkowych e, kieszonek. Myślę, że jest bardzo elegancki. I jeszcze tutaj jest jedna mata włożona z tyłu do kieszonki.
No i tak prezentuje się albumik wraz z karteczką. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Pa, pa!